Witajcie w stolicy Teneryfy, Santa de la Cruz!
Santa Cruz de Tenerife to stolica wyspy oraz drugie co do wielkości miasto Wysp Kanaryjskich. Przyciąga corocznie miliony turystów, ale jest też ważnym portem transatlantyckim. Oferuje mnóstwo atrakcji, od historii, przez architekturę, piękne parki, słynną plażę, aż po typowe atrakcje miasta, zakupy i restauracje. Zapraszam więc na spacer po Santa Cruz, gdzie odwiedzimy wiele interesujących miejsc dla każdego.
Jesteśmy na placu Plaza de España, który jest najważniejszym placem w Santa de la Cruz oraz największym placem na Wyspach Kanaryjskich. Na placu znajduje się pomnik poległych, który oddaje hołd tym, którzy zginęli w hiszpańskiej wojnie domowej.
Pomnik posiada cztery główne elementy rzeźbiarskie: alegorię ojczyzny trzymającej poległego żołnierza, uskrzydloną postać kobiecą reprezentującą zwycięstwo oraz dwóch żołnierzy dzierżących miecz, reprezentujących wartość obywatelską i wojskową.
Znajduje się tu sztuczna fontanna jeziorna, dzieło szwajcarskich architektów, ale teraz jest niestety nieczynna. Pod placem znajduje się muzeum z fragmentami muru zamku San Cristobal, ale niestety po 18 jest zamknięte. Ten niesamowity budynek za mną to Auditorio de Tenerife. Jest to symbol Santa de la Cruz.
Jest to siedziba Orkiestry Symfonicznej Teneryfy. Główna sala mieści 1616 miejsc w amfiteatrze.
Druga sala kameralna z 422 miejscami odtwarza amfiteatr sali symfonicznej w mniejszej skali. Budynek słynie z wielkiego łuku, który był pierwszym w historii architektury. Ma grubość tylko od 15 do 20 cm. Jest to jedyny duży łuk podtrzymywany tylko przez dwa punkty, podczas gdy czubek wydaje się być zawieszony.
Budowę Auditorio de Tenerife zaczęto niedawno, bo w 1997 roku, a ukończono w 2003. Audytorium jest pokryte kafelkami i z tym zaczęły się problemy, bo kafelki zaczęły odpadać i teraz architekt się sądzi z wykonawcą, kto to ma naprawić. Obok audytorium znajdziecie mały zamek świętego Jana Chrzciciela, też znany jako Czarny Zamek. To mały fort, drugi najważniejszy w obronie Santa Cruz de Tenerife.
Jego budowę rozpoczęto w 1641 roku, a ukończono 3 lata później. Obecnie jest to muzeum wojskowe. Co roku w forcie odbywa się inscenizacja bitwy pod Santa Cruz de Tenerife, upamiętniającą nieudaną próbę inwazji na miasto i archipelag, podjętą przez brytyjskiego admirała Horatio Nelsona 25 lipca 1797 roku. Obok zamku Castillo de San Juan znajdziecie dom prochu, zbudowany w XVIII wieku przy starej drodze Regla. Miał on służyć jako magazyn artylerii dla oddziałów wojskowych stacjonujących w tym rejonie.
Tak samo jak w Puerto de la Cruz, w Santa de la Cruz znajdują się też sztuczne baseny. To jest znane jako Parque Marítimo César Manrique.
Są tu 3 baseny, sztuczny wodospad, restauracje, siłownia, pokój gier, jacuzzi z gorącymi źródłami, plac zabaw dla dzieci, obiekty sportowe i mała plaża.
Baseny są czynne cały rok, ale dzisiaj jest słaba pogoda, więc prawie nikogo tutaj nie ma. Palmetum to dowód, że można zmienić śmietnisko w coś wspaniałego. Zobaczmy, jak tam jest.
W 1995 roku na miejscowym wysypisku śmieci, zamkniętym w 1983 roku, rozpoczęto projekt zamieniający to miejsce w przepiękny wielki ogród botaniczny, specjalizujący się w palmach.
Palmetum otwarto w 2014 roku i jego kolekcja obejmuje około 600 gatunków palm.
Całe wzgórze podzielono na sekcje. Zobaczycie tu termofilne zarośla Wysp Kanaryjskich, namorzyny z Madagaskaru, największą kolekcję palm karaibskich na świecie, najważniejsze palmy południowoamerykańskie, drzewa z Ameryki Środkowej, gaj czerwonych palm liściastych z Nowej Kaledonii, kolekcję upraw żywnościowych z wysp Pacyfiku, palmy z Melanezji, endemity z Hawajów, ogromne palmy z Australii oraz okazy z Azji, Afryki i wysp Mascarene.
Taką palmę można znaleźć w Fidżi albo w Tonga. A ta palma rośnie na Vanuatu. To drzewo z Afryki i Madagaskaru ma strasznie duże kolce. A to jest nie wiadomo co, ale żyje na Madagaskarze. Chodźcie, coś wam pokażę. Jak tu jest pięknie. To drzewo z Ameryki ma super igły. Palmetum jest utrzymywane bez nawozów i pestycydów. I można tutaj zobaczyć ptaki. A ta palma jest z Kuby.
Kto był na Karaibach, pewnie zna to drzewo. Ono rośnie tam wszędzie na plażach. A tu są brzuchate palmy, zwane jako belly palm. To jest melonowiec, czyli na nim rosną melon... Nie, papaje. I kaktus Dominikany.
Palmetum zachwyca różnorodnością i pięknem. To wspaniałe miejsce na popołudniowy spacer.
Za chwilę pokażę Wam ciekawy targ.
Ten kuszący targ pochodzący z 1944 roku mieści się w centrum Santa Cruz, w przyciągającym wzrok budynku, który łączy w sobie latynoski klimat z łukami i patio w stylu mauretańskim. Wysoka wieża zegarowa pomaga zlokalizować to miejsce.
Stragany rozciągają się na dwóch gwarnych piętrach i można tu kupić kwiaty, kosmetyki, warzywa i owoce, ryby i wiele więcej. A ja nawet tutaj zobaczyłem, że można tutaj kupić papugi. Bazar jest nieduży jak na hiszpańskie standardy, bo ma około 140 straganów, ale nadal jest fascynujący. Ale dużo owoców!
Ryby, krewetki, homary, kraby. To wszystko możecie zobaczyć w targu rybnym.
Jeśli chcecie coś przekąsić, najświeższe kąski z głębin morskich możecie znaleźć w restauracjach połączonych z targiem rybnym. A może chcecie kupić kanarka z Wysp Kanaryjskich? Kupiłem piękne strelicje. Ten kwiat to symbol Teneryfy. Ale one naprawdę są ładne. Jestem przed kościołem Iglesia Matriz de Nuestra Señora de la Concepción, który jest najważniejszym kościołem w mieście. A miejscowi nazywają go katedrą, ale nie jest on ani katedrą, ani bazyliką.
Jest to przykład baroku kanaryjskiego w stylu toskańskim. Kościół jest jedynym pięcionawowym kościołem na Wyspach Kanaryjskich, co jest efektem rozbudowy na przestrzeni dziejów.
Kościół zbudowano obok miejsca, gdzie odprawiono pierwszą mszę chrześcijańską na Teneryfie po założeniu Santa de la Cruz.
Wewnątrz znajdziecie relikwie. Goleń świętego Klemensa I Rzymskiego, kawałek drewna pochodzący z krzyża, na którym umarł Jezus Chrystus, wspaniałe organy firmy Bevington and Sons przywiezione z Londynu i nabyte w 1862 roku oraz dwie angielskie flagi, które mieszkańcy Teneryfy odebrali żołnierzom admirała Nelsona w czasie ataku w 1797 roku. Po drugiej stronie wąwozu Barranco de Santos obok kościoła znajdziecie Muzeum Historii Naturalnej. Jest uważane za najlepsze repozytorium obiektów z Wysp Kanaryjskich z okresu przedkastylijskiego.
Przyszliśmy do parku Garcia Sanabria, który jest największym parkiem miejskim na Wyspach Kanaryjskich. I jest naprawdę piękny! Nazwa tego parku pochodzi od burmistrza Garcia Sanabria, który zatwierdził budowę tego miejsca. I za mną jest jego pomnik. W parku znajduje się kwietny zegar, który został wykonany w Szwajcarii i podarowany przez konsula Danii dla wyspy Teneryfy w 1958 roku. A ciekawostka o nim jest taka, że cały rok kwitnie. Takiej palmy to jeszcze nie widziałem, a ta wygląda jak ananas. Rozmiar tego kaktusa jest niesamowity. W małym stawku żyją małe rybki. Obok parku znajduje się plac Fernando Pessoa, który jest jedynym placem zodiakalnym na Wyspach Kanaryjskich i prawdopodobnie w całej Hiszpanii.
Plac jest przedstawieniem sytuacji astralnej w czasie założenia Lizbony. Dekoracja placu jest wykonana na wzór nieba w czasie konstytucji stolicy Portugalii. Dekoracja fontanny przedstawia położenie planet, a w tle pojawiają się znaki zodiaku. Teraz pojedziemy 9 km na wschód od Santa Cruz, by odwiedzić tą piękną plażę.
Playa de las Teresitas to prawdopodobnie najładniejsza plaża i najbardziej popularna plaża na całej Teneryfie. Plaża ma 1,3 km długości. I kiedy ją budowano, czarny piasek był drogi i był używany do budowy. Ale piasek Sahary był o wiele tańszy, więc przywioziono go z Sahary Zachodniej, wówczas z Sahary Hiszpańskiej. W 1971 roku wzięto pożyczkę o wysokości 50 milionów peset, a za to kupiono 270 tysięcy ton piasku z Sahary. Plażę otworzono w 1973 roku i początkowo był duży problem, bo z piaskiem przywieziono skorpiony i czerwone mrówki. A to nie był jedyny problem, bo jasny piasek jest o wiele lżejszy od czarnego, więc wiatr może go łatwiej wydmuchać z plaży. Więc w 1998 roku musieli przynieść następne 2800 ton Sahary.
Dzisiaj jest zimna woda.
Jesteśmy znowu w Santa Cruz, ale tylko na chwilkę. Tramwaj, który możecie zobaczyć w mieście, jest jedynym istniejącym tramwajem lub pociągiem na Wyspach Kanaryjskich. Zabierze nas do drugiego miasta aglomeracji, La Laguna.
San Cristobal de la Laguna to dawna stolica Wysp Kanaryjskich. Plan miasta La Laguna jest podobny do wielu hiszpańskich miast kolonialnych w obu Amerykach, dlatego że ludzie, którzy budowali te miasta, wzorowali się na La Lagunie. Stare miasto nie zmieniło się od czasów kolonialnych. Można się tu poczuć jak w czasach podbijania Teneryfy. Jesteśmy przed katedrą San Cristobal de la Laguna, gdzie leżą szczątki zdobywcy wyspy i założyciela miasta Alonso Fernandeza de Lugo.
Budowę katedry rozpoczęto nie tak dawno, bo w 1904 roku. Została wzniesiona w miejscu dawnego kościoła Nuestra Señora de los Remedios, wybudowanego w 1515 roku. O wiele starsza jest inna budowla.
Ten kościół świętego Augustyna jest najstarszym budynkiem w mieście. Pamięta czasy kolonizacji Teneryfy.
To tutaj 14 i 15 listopada w 1494 roku rozegrała się bitwa pod Aguere, gdzie siły kastylijskie pokonały Guanczów. W tym budynku Casa Lercaro znajduje się Muzeum Historii i Antropologii Teneryfy i podobno znajduje się tu ducha.
W tej rezydencji kryje się legenda o Catalinie Lercaro. Została zmuszona do poślubienia starszego mężczyzny, który cieszył się dobrą pozycją i wielkim bogactwem. To małżeństwo z rozsądku nie spodobało się Catalinie, która w dniu swojego ślubu postanowiła popełnić samobójstwo. Od tego czasu wiele osób twierdzi, że widziało widmo Cataliny przechadzające się po korytarzach muzeum. Dwór i muzeum jest najsłynniejszym nawiedzonym dworem na Wyspach Kanaryjskich.
Szukałem ducha i go nie znalazłem. Ale za to ekspozycja jest ciekawa. Jesteśmy na głównym placu La Laguny, Plaza del Adelantado. Jest tu wiele ciekawych budynków.
Plac otoczony jest wieloma interesującymi budynkami. Ratuszem Casa del Corregidor, pałacem Nava, klasztorem Santa Catalina de Siena, a nawet pustelnią San Miguel Arcángel.
W 1999 roku historyczne centrum La Laguna zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Będąc w La Laguna, pokażę Wam słynny napój, który jest popularny tutaj na Teneryfie. To słynne Barraquito.
Składa się ze skondensowanego mleka, likieru, espresso, spienionego mleka i dodatków, cynamonu i skórki z cytryny. Jest też wersja dla dzieci, bez alkoholu i kofeiny. Spróbujcie tej kawy, bo jest naprawdę pyszna.
Jeśli myślicie o wynajęciu auta na Teneryfie, będziecie mieć jeden duży problem – znaleźć miejsce parkingowe. Czasem jest to niemożliwe.